Cześć, witajcie. Dzisiaj dość nietypowy materiał, który dla Was przygotowałem. Miałem przez kilka dni Google Pixela. Niestety to był czas długiego weekendu. A Sebastian, mój wspaniały operator, miał wtedy wolne. I nie miałem jak nagrać tego telefonu, a kolejka po ten sprzęt w całej Polsce jest ogromna. I wiecie, co zrobiłem? Wziąłem iPhone'a 7 Plus, wziąłem Google Pixela i poszedłem w miasto robić zdjęcia, bo chyba ta opcja, ta funkcja, jeżeli chodzi o Google Pixela, jest dla wszystkich najważniejsza. A więc za chwilę zobaczycie porównanie fotograficzne tych dwóch telefonów, czyli iPhone'a 7 Plus i Google Pixela. Pixel XL pojawia się w dwóch modelach. W wersji 32 GB, która kosztuje 899 euro, i w wersji 128 GB, za którą zapłacić trzeba zawrotne 1009 euro. No jest to duża różnica wobec Nexusa 6P, który debiutował w zeszłym roku w cenie nieprzekraczającej $500. Obecnie cena ta dokładnie odpowiada najmocniejszej wersji iPhone'a 7 Plus. Wydaje mi się, że można to uznać za niemal brawurę, a na pewno już odważny krok Google. Czy się będzie sprzedawał? Na razie trudno powiedzieć. Na pierwszy rzut oka Pixel XL przypomina najnowszego iPhone'a. Tak właśnie mówili wszyscy moi znajomi, którzy oglądali ten telefon. Głównie dzięki delikatnie zakrzywionej metalowej ramie i dużym dolnym panelu. Wszystkie przyciski zasilania i głośności znajdują się po prawej stronie smartfona, a podwójne tapnięcie uruchamia kamerę nawet jeśli ekran jest wyłączony. Gniazdo na karty nano SIM jest jedynym wejściem po lewej stronie urządzenia, co zawiedzie pewnie tych, którzy spodziewali się, że Google wprowadzi w smartfonie gniazdo kart SD. Większy spośród Pixeli, czyli XL, wyposażony jest w 5,5-calowy wyświetlacz AMOLED Quad HD, który szczyci się rozdzielczością 2560 na 1440 pikseli. Standardowy Pixel, ten mniejszy, ma dla porównania 5-calowy ekran o rozdzielczości Full HD. Oba wyświetlacze odznaczają się znakomitym kontrastem i kolorami, zupełnie jak te w telefonach Samsunga. Siłą napędową nowych smartfonów od Google'a jest czterordzeniowy 64-bitowy procesor Qualcomm Snapdragon 821, z czego dwa rdzenie taktowane są zegarem 2,15 GHz, a dwa kolejne pracują z częstotliwością 1,6 GHz.
Z pewnością zaletą Google jest nieograniczona przestrzeń dyskowa w chmurze i funkcja Smart Storage, dzięki której starsze zdjęcia i filmy są automatycznie przenoszone na internetowy dysk. Oczywiście, gdy jest taka potrzeba. Bardzo mocną kartą przetargową Google są możliwości fotograficzne Pixeli. Wbudowany w urządzenia 12,3 megapikselowy aparat w pojedynczym pikselu wielkości 1,55 uzyskał niedawno ocenę 89 w prestiżowym rankingu DxOMark, co jest najwyższym jak dotąd wynikiem uzyskanym przez jakikolwiek smartfon. Aparat ten posiada autofokus oparty o detekcję fazy, laser, ale, co zaskakujące, zrezygnowano w nim z optycznej stabilizacji obrazu. Zamiast tego wyposażono go w cyfrową stabilizację, która w pierwszym teście bardzo dobrze spełniła swoją rolę. Ja absolutnie zakochałem się w tej stabilizacji obrazu. Kiedy pierwszy raz odpaliłem wideo, włączyłem kamerę, zacząłem nagrywać moje córki, to zgłupiałem. Byłem przekonany, że ten telefon jest zamocowany na jakimś gimbalu. Natomiast jeżeli chodzi o jakość zdjęć, porównałem te zdjęcia z iPhone'em 7 Plus w trudnych warunkach oświetleniowych, czyli w parku. Zwróćcie uwagę na jedną zastanawiającą rzecz. Moim zdaniem iPhone jednak w tej konkurencji wygrywa. Zdjęcia są bardziej szczegółowe, mniej zaszumione. Pixel jak gdyby nie radził sobie ze światłem tam, gdzie go jest trochę dużo. Mówię tutaj o warunkach w zmierzchu, w nocy. Są szumy, to zdjęcie nie jest takie gładkie, nie jest takie czyste, jak w przypadku iPhone'a 7 Plus. To oczywiście moje subiektywne zdanie, moja subiektywna ocena, ale pomimo wszystko, gdybym miał w tej chwili wybierać smartfona fotograficznego, wybrałbym iPhone'a 7 Plus. Słuchajcie, w przypadku Google Pixela jest to absolutny mistrz świata, jeżeli chodzi o stabilizację obrazu. To jest idealny smartfon do nagrywania wideo. Nie potrzebujecie w zasadzie gimbala. Jeżeli chodzi o jakość zdjęć, w ciągu dnia robi kapitalne foty, kapitalne. Głębia ostrości, makra, to wszystko jest na najwyższym poziomie. Lepiej robi zdjęcia od iPhone'a 7 Plus. Sytuacja trochę zmienia się po zmroku. I tutaj moje subiektywne zdanie, iPhone po zmroku radzi sobie lepiej. No niestety. Cena, którą przyjdzie nam zapłacić za ten telefon, jest powalająca. 4000 zł. I tak ten telefon nie jest dostępny w Polsce. Trzeba go ściągnąć z zagranicy, co jest ryzykowne, bo pewnie czytaliście o tym, że odsprzedanie Google Pixela może skończyć się zablokowaniem wszystkich kont Google'a. Trochę upadli na głowę, tak mi się wydaje, ale może wrócą do pionu i po pierwsze wprowadzą ten telefon do sprzedaży w Polsce, a po drugie nie będą robić jakichś dziwnych blokad, no bo Czy ktoś z Was kiedyś nie odsprzedał iPhone'a albo innego telefonu? Zablokowali Wam coś? No pewnie, że nie. No to ej, Google, nie szalejcie, dobrze? No.